Złudzenia optyczne płatają nam figle częściej niż sobie z tego zdajemy sprawę. Sprawiają, że świat wydaje nam się dziwny. Wprowadzają nas w błąd. Jak to się dzieje i jakie są tego przykłady? Zobaczcie sami. Zapraszamy do świata złudzeń. Na początek dzisiejszych warsztatów przygotowałyśmy dla Was takie obrazki. Ale pewnie zastanawiacie się, co ma wspólnego z iluzją optyczną taki smutny, zatroskany starszy pan.
Co ty? To przecież jest piesek!
Gdzie piesek? Oliwia.
No jeśli odwrócisz kartkę, będziesz miała pieska.
Faktycznie. Zobaczcie. Piesek trzyma kostkę. A teraz? <laughs> Piesek zamienił się w starszego pana. Zobaczmy następny obrazek. Ja widzę starszego pana z brodą i w kapeluszu, a ty, Oliwia?
Ja widzę, ja widzę kurę.
Kurę?
Mhm. Znów obróć kartkę.
Haha, faktycznie. Dziobie sobie ziarenko. Świetne. Okej, to teraz kogo tu mamy? Księżniczkę. Piękną. Nie? No a kto to?
Przecież to jest smutny klaun.
Niemożliwe. Ha, naprawdę? No, niemożliwe. A to? To jest jakiś zły pan groźny. Jakiś marynarz może.
A z twojej perspektywy, Oliwia, jak to wygląda?
U mnie jest komisarz.
Komisarz? Aż sama jestem ciekawa. O, no faktycznie jakiś groźny komisarz. Dobrze, to sprawdźmy teraz następne. O, jaki wąsiasty pan! Hmm, hmm, hmm. Jakie ma sumiste wąsy. A ty, Oliwia, co widzisz?
Ja widzę słodkiego zajączka.
Gdzie ty tu możesz widzieć zajączka? Pokaż. Haha, jest! Faktycznie. Dobrze, to następny. Uuu, jakiś czarnoksiężnik chyba. Co, Oliwia? Zgadzasz się?
Chyba tak, bo trzyma ka- w kapeluszu króliczka.
Jak, no przecież ten pan jest w kapeluszu, gdzie ty widzisz króliczka?
No tutaj.
O ja cię, pan zniknął, a <laughs> został tylko króliczek w kapeluszu faktycznie. To był jakiś magik. Zostały nam tam jeszcze jakieś obrazki?
Tak.
O, kto to?
U mnie jest żyrafa.
A u mnie jest pingwin. Hm, to możliwe? A, faktycznie, u ciebie była żyrafa. Dobrze, to następny obrazek, Oliwia. Co tu przedstawia?
Ja mam słonia.
Słonia? Przecież to jest łabądek. Pokaż. <laughs> Haha, faktycznie słoń. Zostały nam tam jeszcze jakieś obrazki?
Ostatni.
Co to?
Ja widzę lisek, który ukradł serek.
Nie, przecież to jakiś szpak, który ukradł serek. <laughs> Faktycznie to lisek. Aby stworzyć rysunek z własną iluzją optyczną, będziecie potrzebować białą kartkę, linijkę, czarny mazak, dwa kolorowe mazaki w wybranym przez siebie kolorze i ołówek. Na początek trzeba się zastanowić, co będziemy rysować. Ja będę odrysowywać swoją rękę, a Oliwia wybrała sobie już tutaj wzór kota. Jeśli tak jak Oliwia zdecydujecie się na już gotowy wzór, musicie go jeszcze raz odrysować ołówkiem, gdyż linie, które są po wydrukowaniu, są za ciemne. To zaczynamy. Ja tak jak już mówiłam, odrysuję sobie swoją dłoń. Oliwia już ma kota gotowego, więc chwilkę poczeka. Gdy mamy już gotowy szkic naszego rysunku, bierzemy linijkę i czarny marker. Będziemy teraz robić linię.
Między jedną linią a drugą pozostawcie około centymetr miejsca. Ważne jest, aby nie przecinać liniami naszego rysunku. Widzicie? Zostawiamy miejsce. I tak do końca kartki. Moja wykreskowana ręka wygląda już tak, a Oliwii kotek w ten sposób. Teraz musimy połączyć nasze linie proste takimi łukami, które poprowadzimy przez całe nasze obrazki.
No i mama.
Dobrze, to zaczynamy. Takimi łuczkami wypełniamy nasz cały obrazek. Widzicie już, co się zaczyna dziać z naszą ręką? Zaczyna wystawać z kartki. Też to widzicie? Tak wygląda na razie moja ręka, a u Oliwii kotek się prezentuje w ten sposób. Jeżeli boicie się od razu markerem robić swoje e, łuczki, możecie najpierw sobie je zrobić ołówkiem, a później je poprawić. To działamy dalej. Nasze trójwymiarowe obrazki prezentują się na razie w ten sposób. I Oliwii kociak. Teraz dodamy im troszkę kolorów. Wybieramy sobie dwa wybrane przez siebie ulubione kolory swoje. Ja mam żółty i niebieski, a Oliwia sobie wzięła fioletowy i różowy.
Różowy.
<laughs> I teraz zabieramy sobie, jeśli macie takie właśnie z podwójnymi końcówkami, to bierzemy y, tą część z grubszą końcówką i jeszcze raz przejeżdżamy teraz pod czarnymi liniami. Jeśli są proste, no to jedziemy na prosto, prostej linii. Nie musi być idealnie.
A jeśli już zaczyna się właśnie nasz wzór, no to też właśnie jedziemy znów po naszym łuku. I tak znów przez całą kartkę. Skończyłyśmy właśnie malować pierwszym kolorem. Zobaczcie. I zaczynamy dodawać teraz nasz drugi kolor. Tu jest, tu jest dobrze. I znów wypełniamy całą przestrzeń tam, gdzie został nam jeszcze biały kolor, żeby cała nasza kartka była pokolorowana. Jeśli kolory będą Wam się nachodzić, nic nie szkodzi. Ważne, aby tam, gdzie linia jest prosta, trzymać cały czas prostą kreskę, a tam, gdzie jest nasz obrazek, właśnie jechać po łuku. Jeśli nie macie takich markerów z grubszą końcówką, możecie użyć tych zwykłych pisaków. Wtedy będziecie potrzebować po prostu więcej kolorów, aby wypełnić te białe przestrzenie. Nasze obrazki, które zdają się wychodzić z kartki, prezentują się tak. Spróbujcie wykonać własne i pochwalić się nimi w komentarzach. Czas na związaną z iluzją optyczną zapałkową łamigłówkę. Nie wiem, czy poznajecie, ale to nasza sekcja taneczna M G O K, którą prowadzi pani Magda. Sekcja jest już gotowa do próby, więc pani Magda sprawdza obecność. W tym celu przechadza się po naszej sali i z każdego rogu liczy sobie dziewięć osób i dziewięć osób. I przechodzi do następnego rogu i znowu sprawdza w tym rzędzie dziewięć i w tym również dziewięć. Idzie tu i sprawdza znowu. Prawo dziewięć, w lewo dziewięć. Oj! I tu tak samo. dziewięć i dziewięć. Wszyscy są, także można zaczynać próbę. I idzie włączyć muzykę. W tym czasie czterem dziewczynkom przypomina się, że zapomniały zabrać ze sobą picia. Więc biegną szybciutko do swoich rodziców Po butelkę z piciem. Jak teraz ma się ustawić pozostała część sekcji tanecznej, aby gdy przyjdzie pani Magda i znów sprawdzi, czy w każdym rzędzie jest po dziewięć osób, nadal było ich po dziewięć, zanim nasze cztery dziewczynki wrócą. Czy to w ogóle możliwe? Spróbujcie. Ale to jeszcze nie koniec, bo nasza dzisiejsza łamigłówka ma drugą część. Wracają nasze dziewczynki z piciem, ale po drodze spotkały swoje cztery koleżanki, które bardzo chciałyby zobaczyć, jak wyglądają zajęcia taneczne, więc przyszły razem z nimi. Pani Magda na razie nie ma. I teraz musimy znów schować, włożyć w nasze rzędy cztery dziewczynki, które wróciły, oraz ich cztery koleżanki w taki sposób, aby nadal w każdym rzędzie było po dziewięć osób. Próbujcie. Rozwiązanie zagadki na końcu naszych warsztatów. Widzieliście już obrazy, które odwrócone znaczą zupełnie coś innego. A czy wiecie, jak odwrócić obraz, w ogóle go nie dotykając? Do naszego eksperymentu potrzebne nam będą
Szklanka, woda, kartka i pisak.
To zaczynamy. Na początku na naszej kartce rysujemy sobie strzałkę. Gdy nasza strzałka jest już gotowa, nalewamy wody do naszej szklanki. No. Wodę nalewamy prawie do pełna. I teraz bierzemy nasz narysowany obrazek i przesuwamy. Przesuwamy. Już jest za szklanką. Widzieliście? W którą stronę jest skierowana strzałka? Popatrzcie, którą stronę wskazuje strzałka?
W lewą,
A teraz?
w prawą.
Widzicie? Sprawdźmy to jeszcze raz. Tym razem narysowałyśmy sobie dwie strzałki. I znów ustawiamy sobie nasze strzałki za szklanką i wlewamy wody. Najpierw tak, żeby znalazła się pod wodą tylko jedna strzałka. Widzicie? Już się odwróciła.
Tak są na kartce, a tak są w szklance. Obydwie skierowane w lewo. Dobrze. I teraz wlewamy dalej wodę. Tadam! I obróciła się następna. Tak są na kartce, a tak w szklance. Hmm, to może spróbujmy teraz coś napisać, jakąś sylabę. Na przykład ach. Piszemy duże drukowane A i drukowane H. Dobrze, nasze literki są przygotowane, to zaczynamy. Jest ach. A teraz zmieniło się na H. I znowu ach, H, a jednak ach. <laughs> Teraz spróbujcie sobie narysować jakiś rysunek, taki niesymetryczny, czyli z jednej strony, aby był inny. Może być właśnie taki ludzik machający, może być buźka z jednym przymkniętym oczkiem. Ważne właśnie, żeby nie był z dwóch stron taki sam. Zobaczcie, teraz nasz pan idzie i macha do nas lewą ręką. I wchodzi za szklankę i macha ręką prawą. Hop. Jeszcze raz w dół i prawa. Oliwia jeszcze chciała sprawdzić, czy nasz kotek też <laughs> się zmieni w jakiś sposób. Także narysowała tak na szybko i zobaczcie, idzie, idzie, idzie. O, i chyba coś zapomniał i się wraca. Nie, idzie jednak z powrotem w tą stronę. <laughs> Wraca się? <laughs> Widzicie? Także kotek też się zmienia ze szklanką. A czy wiecie, że ta sama szklanka z wodą, która przed chwilą odwracała nasze obrazki, potrafi złamać widelec? Nie wierzycie? Zaraz Wam pokażę, że to naprawdę możliwe. Zobaczcie, mamy nasz widelec. Jest cały, nieuszkodzony, niezłamany w żadnym miejscu. To wkładamy go do wody. I zobaczcie, co się stało. Widzicie? Złamany. To wyciągamy.
I nadal w całości. To spróbujmy jeszcze ze słomką. Słomka w całości. I wkładamy do wody. Hop. I znowu złamała się nasza słomeczka. Teraz w drugą stronę. I wyciągamy. Hop. I nadal cała. Rozwiązanie pierwszej części naszej zagadkowej łamigłówki wygląda w ten sposób, że po zewnętrznych stronach musimy poukładać po cztery osoby, a po środku musi zostać jedna. I sprawdzamy. Przychodzi pani Magda i liczy. dziewięć, dziewięć, dziewięć i dziewięć. Wszyscy są. W drugiej części musimy dołożyć jeszcze osiem zapałek. Tak, żeby nadal wszędzie było po dziewięć osób. I w tym celu musimy poukładać teraz po zewnętrznej stronie po dwie zapałki, po dwóch tancerzy, a po środku ułożyć ich pięciu. I hop. I sprawdzamy. dziewięć i dziewięć. dziewięć i dziewięć. dziewięć i dziewięć. Czyli nadal pasuje.